Praktycznie można wykonać rekonstrukcję piersi zawsze, jeżeli pacjentka zgłasza taką prośbę, jeżeli nie ma objawów uogólnionej choroby, czyli nie ma przerzutów, nie ma udokumentowanego klinicznie obrazu rozwoju choroby nowotworowej. Jeżeli dokonujemy rekonstrukcji piersi w, w tak zwanym wtórnym terminie, czyli to jest rekonstrukcja wtórna, odroczona, zasada obowiązująca w chwili obecnej jest taka, że po operacji oczekujemy około pół roku, aby blizna doszła do siebie, mówiąc tak najprościej, żeby dojrzała. Natomiast jeżeli pacjentka była naświetlana, powinniśmy odczekać około rok od zakończenia naświetlania. Chyba że wykonujemy natychmiastową rekonstrukcję, czyli w momencie operacji, w tkanki jeszcze nie zbliznowaciałe, wkładamy implant, czy, czy, czy przeszczep tłuszczu, czy płat przeniesiony. Wtedy możemy robić to natychmiastowo.